Wyjazdki, brama główna, zegar kontrolny. Kino dla zmotoryzowanych. Nie tam głopi, gdzie idziesz? No, część wrec, spadłeś mi jak z nieba. Nareszcie jakaś ludzka ludzkość. Co tam słychać u ciebie? Jak leci? No nic, no, rzuciłem fakt, wziąłem dyrekcję i. Jaką? Biuro Patentów. A ja słyszałem, nie że zostałeś chętny. zastępcą naczelnego dyrektora. No, może Biuro rzeczywiście patentów. będę musiał zmienić, bo nie ma ruchu w interesie. W ogóle jest totalny Barń, bezruch więc... i od kilku tygodni w ogóle żywej duszy. Barń, Masz coś ciebie, do sprzedania? Mam dla ciebie genialną propozycję. Co? Słuchaj, jest tak. Świat wokół stoi. stoi. Nic się nie rusza. I ja proszę cię, mam pomysł, żeby zrobić taką maszynkę, która będzie ruszyła, ruszała się albo lepiej, kroczyła tak jak on na każde żądanie. Tak popatrz, jak, on, to, ja popatrz, jak to zrobiłem, Barni. Więc coś takiego, proszę cię, bateryjka, i widzisz, tam się rusza. Ale zupełnie inaczej jak dotychczas. Pomyślałbyś, że tak można zrobić zegarek? Na pewno nie. A właśnie to jest, proszę Ciebie, mój pomysł. Nazywa się silnik krokowy albo elektromagnetyczny, zasilany baterią, a z odwrotnej strony normalny zegarkowy czekaj, mechanizm. Czekaj. Proszę Ciebie i tak czekaj, dalej. Czekaj, czekaj. Uruchomię swój system komputerowy. To jest ten trzeciej generacji polodowcowej? Tak, systemu TRIAS, ale nie działa to. Mam tutaj końcówkę na szczęście. krokowy mówisz silnik krokowy było zasilany prądem było cztery zgłoszenia leżą od kilku lat to się nie przyjmie to się nie przyjmie Uff jak gorąco Tyle energii musieli włożyć by mnie trochę zmiękczyć ale dla mnie kawałka stali to dro... drobiazg uj tego za wiele już Pięciotonowym młotem na jedną małą bryłkę stali, czuję jak każde ziarno mi się ściska. Uj! Najwyraźniej przerabiają mnie na placek. Skąd właściwie to ich upodobanie do tego brzydliwego kształtu? Wszystko musi być okrągłe i bez kantów. Ojoj, znowu ta wyuzdana perwersja. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego wywalili akurat środek. Ta ich skłonność do symetrii przerobili mnie na zero. No tak, już rozumiem, po co im ten otwór akurat w środku. Chyba zmienili zdanie i znowu chcą mnie przerobić. Tylko na co? Śpieszą się. Chuj, bo stygnę. Nie mogę zczerwienieć. Walą, póki jestem wściekła do białości. Kolega Puc. Z tej samej wysokogatunkowej stali, z tego samego wytopu. Przeszliśmy razem niejedno i oto co nas spotyka. Barbarzyństwo. Te istoty muszą wyładować skrywaną agresję. Gdy sami kończą, bierze się do nas maszyna. Już czuję, jak chudne. Tak, to walcarka, stalowe rolki. Jak tu ufać rodzinie? Zaciskają i ciągną. Przerobili mnie na obręcz. Tyle trudu, by mieć koło. A przecież można prościej i szybciej, bez takiego bólu. Tylko 60 ton nacisku i przybieram dowolnie wybrane kształty z każdego dowolnie wybranego boku. Oczywiście potrzebne są odpowiednio wyprofilowane formy, ale co za szyk. Uff. Różnie podchodzą do stali, ale i tak to barbarzyńcy. Dopiero w piecu dochodzę do siebie. Odprężam się. Końcowe walcowanie jest niczym pieszczota po tych wszystkich zabiegach. Teraz, gdy nabieram odpowiedniego fasonu, mogę chyba spokojnie zacząć stygnąć i mam nadzieję, że to już koniec. Niestety, były jeszcze tortury: toczenie, frezowanie, szlifowanie, polerowanie, ciągłe mierzenie, sprawdzanie, jakby nie było im wszystko jedno, jaka to obręcz. Dostawiają mi coś takiego okrągłego, jakby baryłka? Jak dokładnie pasują? Stykają się z moją powierzchnią na całym obwodzie. Żeby nie wypadły, wsadzili te bryłki w mosiężny koszyk. Aha, spryciarze. Wejdzie, nie wejdzie. Musi. W końcu połączyli te wszystkie kawałki męczonej stali i przyznać trzeba z zadziwiającą precyzją. Bo ja się toczę i to jak lekko. Jest Fred, takich szarlatanów, którzy nachodzili biuro i próbowali wcisnąć mi swoje najróżniejsze wynalazki. To było wielu. To A wszystko mi się, są leni. To, to wszystko wynalazki. są leni, którym Cię nie bardzo. podoba się to, że mogą używać dochodzenia własnych. No, gdyby ktoś wymyślił, takie, prawda. No ale to zrobili i to opatentowali nie w naszym biurze. Ale o co ci chodzi Barni? O to, Bo że jeśli to jest już naprawdę... A nie znam przyrody. Jeśli powiem? już, w... po prostu wynalazek nie powstaje bez myślenia, jeśli już masz ochotę rzeczywiście... Nie wiem, zrobić coś wspaniałego, że się siada i idzie samo, prawda, to najpierw trzeba się zastanowić, dlaczego nie chodzi to, co normalnie to no, ja ci od razu, Od razu powiem, to wynika z praw fizyki, bo jest tarcie, mój drogi, i trzeba z tym tarciem A. walczyć i wtedy będzie nie tylko chodziło, proszę Ciebie, tarcie, samo, wiem, ale będzie jeździło, kórę, no. no widzisz, będzie jeździło samo, więc proszę Ciebie, mam, mam taką rzecz do sprzedania, wygląda ona tak, zobacz, jak na tej rurze Dwa przedmioty, które się poruszają, będę popychał uniwersalną wskazówką, prawda, dydaktyczną. No to one się nie ruszają i stoją. Dlaczego? Bo jest tarcie, które je zatrzymuje. Ale jak włączę odkurzacz, dino, włącz mi odkurzacz, o, zobacz co się dzieje, Fred. One latają jak oszalałe, proszę Ciebie, bez żadnych trudności. Odbijają się jedne od drugich i podróżują tak, jakby tarcie w ogóle nie istniało. A teraz popatrz, co zrobię. Dino, wyłącz odkurzacz. O, zobacz, stanęły jak wryte, widzisz? Bo rzecz polegała na tym, że w tej rurze zrobione są mikroskopijne otwory, przez które tłoczone jest sprężone powietrze. Powstaje powietrzna poduszka pod tymi przedmiotami i one się unoszą. A wiesz, czego to jest model, Barni? To jest Wiem. model na przykład kolei jednoszynowej, którą A. można by u nas z powodzeniem zrobić. Mówiłem ci o szarlatanach. No mówiłeś i co z No tymi? właśnie, najgorzej, jeśli przychodzą szarlatani. Nie, ja nie mówię tego specjalnie do ciebie, ale przynoszę jakieś cudze pomysły. Prawda bo ty wiesz co to jest, gdzie ja to widziałem? Nie. Widziałem w jednej szkole, gdzie uczono. Y, reguł odbicia sprężystego i w związku z tym dobrze było rzeczywiście tarcia uniknąć, prawda, i wymyślano taką maszynerię. Ale Ty chcesz, co Ty proponujesz? Kolej? Całą drogę chcesz nakłuć tak. takimi dziurkami? Oczywiście. To już lepiej byłoby takie dziurki zrobić w tym, co wisi. I tam stawić silniki i dmuchać od spodu i samo by się uniosło i poleciało. No tylko Ty wiesz, jak tym manewrować? No, jeszcze no. nie wiem, ale spróbuję się dowiedzieć. No, a ty wiesz, jakby to wchodziło w zakręt, ostry na przykład? W ogóle by nie wchodziło. To się nie przyjmie, kochany. To nie jest to. Rodziłam się setki lat. Ideał absolut królowa. Czcili mnie jak bóstwo i z czcią wymawiali imię. Geometria. Aż nastał czas, gdy w zadufaniu podnieśli rękę na świętość. zapragnęli ideału. Materii ulepionej na obraz i podobieństwo. Umiałam kłamać, więc kłamałam lustrzanym połyskiem sfery i krzywizn. Krzyczałam błyskami, że już są dobrzy. Nie uwierzyli. Szmaragdowe głowice czujników obmacywały materię. Ich oczy były ślepe, nie widziały reakcji, ale przyrządy wzmacniały drgania milionkrotnie. I na wykresach zamiast obrazu ideału prostej, wiły się dokumenty błędów. Powinno ich to zniechęcić, a tylko wzmogli upór. Posunęli się tak daleko, że ocenę doskonałości wpletli do swych technologicznych linii. Miałam nadzieję, że udławią się informacją. Utoną w morzu liczb i pomiarów. Ale swój mózg i zdolność obserwacji wzmocnili czymś przeraźliwie szybkim i dokładnym. W tej wojnie miałam przeciw nim sprzymierzeńca, niszczącą ich ideał korozję. Ale szybko nakłuli materiał iskrami elektrycznych wyładowań i wyrwali informacje o budowie powierzchni i metodach jej utwardzania. Uderzyłam więc bronią z opóźnionym zapłonem. Wszystko było dobrze na stanowisku badawczym, ale potem w maglu mechanicznych nacisków i dreszczy ich ideał rozłaził się. Skontrowali strategię. Uderzyli w metal badawczymi siłami. Zmienili materiał, obróbkę i znów uderzali. I zaczęli wygrywać też z czasem. Straszna to była wojna, straszna, bo musiałam się cofać. Przez setki lat idealna kula, idealny okrąg, idealna krzywizna należały tylko do mnie. Byłam przecież królową nauk, a królowa musi mieć włości. Śmiech mnie ogarniał, gdy próbowali sięgać absolutu swą brudną mechaniką i topornymi narzędziami. Zmienili mechanikę i narzędzia. Śmiałam się dalej, gdy sięgali dokładnością ułamków milimetra, ale śmiechem nie wygrywa się wojny. Setne tysięczne dziesięciotysięczne części milimetra to ich dzisiejsza dokładność. Nawet wtedy, gdy konstruują twory o wymiarach metrowych, nie pozwalają powierzchni wymknąć się z kagańca precyzji. Zaczęłam więc ustępować przed metodami, które nadają powierzchni niezwykłą twardość, przed obróbką, której precyzja dorównywała niemożliwości. Patrzyli na wykresy i wiedzieli, że ustępuję, bo patrzyli wcale nie po to, by stwierdzić, jak są słabi. Ustępowałam szykując się do starcia ostatecznego, wciągałam w pułapkę. Bo moje geometrii rządy sięgały nie tylko świata figur. Mnie słuchał świat wielokroć bardziej subtelny. I tylko ja wiedziałam, że doskonałość powierzchni sięga tylko tak daleko, jak doskonałość wnętrza. Musieli mieć wywiad. Znali mój każdy krok. Najbardziej tajne plany. Oleista ciecz nie budziła podejrzeń. A przecież powinna, bo wiedziałam, jak są uparci i przebiegli. Oni też wiedzieli, że powietrze tłumi ultradźwięki, a ciecz nie. Uderzyli w materiał ultradźwiękowym ostrzem. Wniknęło w metal, szperało i wróciło echem, by na ekranie rysować elektroniczne obrazy tego, co tajne. Mikropęknięć, luk, niedoskonałości. Umieli czytać ten szyfr. Nie doceniłam ich, a przez to się właśnie przegrywa. Obrona nie ma już sensu, nawet tej ostatniej rubieży. Co będzie? Tam naprzeciw błyszczącej kuli zieje ryj rentgenowskiego aparatu. Niewidzialne promienie przenikają materię wymacają położenia atomów w kształty krystalicznej sieci. No właśnie. Nawet geometria atomowych wiązań przestaje być dla nich tajemnicą. Zapragnęli ideału, wygląda na to, że będą go mieli, a właściwie właściwie nie wiem nawet czy walczyłam przeciw nim. Przecież to ja, królowa nauk, geometria dałam im cel. No i co? Nie tacy, nie takie głowy jak ty próbowały ten problem złapać. Właśnie tak, żeby z transportem było fajnie, tylko... No zobacz jak, jakimi kategoriami oni myśleli. Powiem Ci, że niektórzy nawet sobie od tego myślenia krzywdę zrobili. Dlaczego? No, bo na przykład, właśnie to były takie kategorie absolutnego puszczenia wody fantazji, prawda? Taka droga z yy, dziurkami, które dmuchają, nawet wtedy, kiedy na nich nie ma pojazdu, prawda? Takie pojazdy, które marnotrawią ogromną ilość energii po prostu na to, żeby się unieść, a nie po to, żeby pokonywać przestrzeń. Faktem jest, że największy problem z tym pneumatycznym transportem polega na tym, że jak już się zwalczy tarcie i podniesie ten pojazd na szynę. To nie ma siły, jak go pchnąć do przodu, ale Boże są. nie ma siły w ogóle. Nie, w ogóle jest siła. W ogóle Barni jest siła i to jest mój kolejny patent. Możesz go sobie od razu do komputera wprowadzić, bo to jest rzecz natychmiast do kupienia. Zobacz, jak wygląda sprawa. Trzeba przenieść, na przykład rzecz tak delikatną jak układy scalone. Nie dotykać ich rękami i proszęcie mieć płynny, yy, stały transport. Więc mamy coś takiego. Taki przenośnik, nazwijmy go na razie. Włączamy urządzenie, nasypujemy tych układów scalonych i zobacz, co się dzieje. Zwiększamy siłę i one zaczynają podróżować. Pod górę? Pod górę i wpadają na przykład do, urząd do pojemnika, który możemy przygotować. O. A wiesz, jak to się dzieje? Bardzo prosto. Zasada jest następująca. Tu w środku jest specjalny, wibracyjny, ultradźwiękowy silnik, który podrzuca je na moment do góry i popycha do przodu. Podrzuca i popycha do przodu. Siła jest ukierunkowana nieco skośnie, one unoszą się w powietrze. I hop do przodu, i skok. I to jest właśnie ta zasada transportu wibracyjnego, proszę Ciebie, która umożliwia takie poruszanie się, które dotychczas możliwe nie było, bo zwalczaliśmy tarcie, a nie mieliśmy siły na pchnięcie w przód. Czekaj, I to jest czekaj, właśnie czekaj. to. Czekaj, czekaj, ty mówisz, co podrzucaj do przodu mocno. No, no tak średnio, żeby leciało. Haha. I zaproponowałbyś na przykład tu że w ten sposób odwrócić. Kopa i do przodu, kopa i do przodu. Tak. A dlaczego nie? Znaczy bardzo chętnie. Nie? No dobra. Ale powiedzmy, no weź tego na rzutowca. Też chciałbym go na jakieś 500 metrów stąd odrzucić, bo przesłania widok, prawda? I co? Wibracyjnie? chciał, żebym ja wymyślił coś, co się nadaje do wszystkiego. Kochany, tego nigdzie nie ma. Kochany, coś, co się nadaje tylko do jednego drobiazgu, to jest coś, co nie ma prawa się przyjąć. Już idą. Przeciskają się przez komory z oczyszczonym powietrzem. Gdzie cząstki gazu tłoczą się pod zwiększonym ciśnieniem. Myją się, przebierają, jakby za chwilę miały wejść do sali porodowej. Już idą, czyste, takie i sterylne. Nam się to nawet podoba, a raczej dopiero spodoba, jak wreszcie się urodzimy. Tak, tak, nasz głos to na razie pusty dźwięk z zaświatów, bo tak naprawdę to jeszcze nas nie ma. Nie istniejemy. Dopiero one powołają nas na świat. Przygotowały nam duże kołyski, po których będziemy staczać się ku życiu. Nagrzały do 20 stopni powietrze i lekko nawilżyły całą salę. Takie warunki. Każdy chciałby się tu urodzić. Najpierw korpusik, krągłutki, dokładny. Dużo takich kołowych ciał przyjechało do tej izby porodowej. Prawdę mówiąc, to w kawałkach budowali nas gdzie indziej. Tu tylko nas poskładają tak, jak was przyroda złożyła za minokwasów. Wypełniamy się powoli. Do naszych brzuchów trafia kilka kulek. Nie jesteśmy żarłoczni, tylko tyle, by korpusik zgrabnia się za Te kulki wciąż nam uciekają, a bez nich jesteśmy przeraźliwie puste. Na szczęście zamykają je w specjalne koszyczki, separując od siebie, by nie mogły zmawiać się do ucieczki. Brakuje nam tu jeszcze płynów ustrojowych, metalowe ciało potrzebuje ich niewiele. Od kropla oleistej cieczy jest dla nas tym, czym dla was litry krwi. Bez niej nie ma życia. To nawet coś więcej chroni nas przed szybkim starzeniem i pozwala na bezbłędne wykonywanie piruetów bo tarcie szkodzi nam okropnie. Kulki zbijają się w tłumek i już szorują po korpusie. Koszyczek je zbyt mocno ściśnie i znów hamowanie. Za mało smaru, błąd, zbyt dużo, też niedobrze. Dlatego ciągle nas tu sprawdzają. Dopiero wtedy, gdy wszystko im się podoba, dodają nam przeciwpyłowe osłonki i wtedy nie mogą się wyzbyć podejrzeń. Najbardziej interesuje ich, jak długo potrafimy kręcić się w piruecie i kiedy się zatrzymamy. Im dłużej, tym lepiej. Prawie wszyscy potrafimy robić to bardzo długo, nawet z ciężkim kawałkiem metalu na karku. Jak już przejdziemy przez te tortury, to może uwierzą wreszcie, że jesteśmy bezbłędni. Teraz najbardziej interesuje ich stan naszych organów wewnętrznych i mają rację. Od ich doskonałych kształtów zależy przecież nasza praca. Może kiedyś zapalą nam zielone światło i wyrwiemy się na świat. Wreszcie koniec. Już jesteśmy. Teraz szybko do pracy. Będziemy się kręcić i wiercić aż do ostatniej kropelki smaru, do ostatniej kulki. Odpłacimy im wierną służbą na Ziemi i w kosmosie, bo nam jest wszystko jedno, gdzie wirujemy. Delikatny szmer biegnących w koło kulek będzie nam najmilszą muzyką. Tak, Barni, wynalazca, który pracuje u takiego zastępcy dyrektora jak ty, to po prostu umarłby z głodu. Cztery wynalazki i nic nie chcesz kupić. No, kochany, zrekapitulujmy sprawę. Silnik krokowy elektromagnetyczny ci się nie podobał. Nie podobał. Przenośnik na poduszce pneumatycznej, na poduszce powietrznej ci się nie podobał. Ne. Silnik polegający na przenoszeniu wibracyjnym też ci się nie podobał. Dłoniłem do i jest miliony, się tego, też nie podoba. To ja mam koncepcję czwartą, polegającą na połączeniu, proszę Ciebie, tych wszystkich elementów w ten sposób, że ten czynnik, który dotychczas pozwalał eliminować tarcie, zostanie sam zaprzęgnięty do roboty. Zobacz, jaka jest. Sprawa. Przenośnik do podawania na przykład kości. Uważaj. No jedzie, tak? Gino robi to równie dobrze. No, zobacz. Włączam drugi, włączam drugi wiek. Pędzi jako salały. Przełączam na pierwszy wiek. Stopuję. Niby zwykły przenośnik, ale takiego jeszcze do tej pory nikt nie wymyślił, bo zobacz, że tutaj nie ma normalnego silnika. To jest to, co napędza tą całą sprawę: magnes, bo to jest po prostu silnik liniowy. Rzecz polega na tym, że magnes pod wpływem prądu elektrycznego elektromagnes wytwarza w tej metalowej taśmie specjalne pole elektromagnetyczne. Ukierunkowane do przodu i pchają tę taśmę. I pchają przy pomocy wyłącznie siły wzbudzenia pola magnetycznego. Znaczy, nie dotykają. Rewelacja! Widziałeś kiedyś coś takiego? Bez silnika jedzie? Na magnes? Nie jest to takie głupie. Ale czy ty... tam z tyłu jest komórka ekonomiczna? Byłeś tam z tym? Nie, nie byłem tam. A co tam może być? Bo ja podejrzewam, że to jest bardzo dobre, żeby na 3, 4, 5, 15, 30 metrów. A jak mamy do przebycia kilometry no albo damy, nawet setki no naprawdę, kilometrów. Naprawdę, z takim zastępcą to wytrzymać jest trudno. A poza kupujesz? tym, ty wiesz, ile energii ten silnik liniowy twój prawdopodobnie żłopie, a z no to energią. Z sporo, to prawda. Lasy, Słuchaj, lasy wyci wycięte? Kupujesz czy nie? Krótko. Niechętnie. Ja bym to kupił, ale jako zakładnik. Ostatnią, to... kochany, mam ostatnią rzecz do sprzedania. No. I koniec, więcej już nic nie będzie. Idę, idę, przyniosę. Nie wiem do czego to się może jeszcze nadać, ale. Zobacz. Widziałeś? Ty, Fred. O! No i. No jest coś takiego, proszę Ciebie, mogę ci sprzedać, ale niestety. Dokładnie tak jak tam wiedziałem, to teraz dokładnie do czego to służy nie wiem. Co z tym można by ewentualnie zrobić. Ale ty wiesz... Ty wiesz, że coś takiego chodziło mi stale po głowie. Tylko czy to się będzie ruszać? Toczę się ja, kształt idealny, kula, a tak się rodzę z kawałka metalu, który ludzie nauczyli się zmuszać, by zbliżał się do matematycznego ideału, do geometrycznej perfekcji. Bo nie ma na świecie kształtu bardziej idealnego, bo nie istnieje nic, co byłoby ode mnie piękniejsze od kuli. Ja umiem walczyć starciem. Stykam się z podłożem tylko jednym, jedynym punktem i dlatego nic nie toczy się tak wdzięcznie i tak lekko jak ja. Człowiek, który wynalazł koło, znalazł się zarazem w wielkim kłopocie. Ono nie chciało się kręcić, a jeśli nawet robiło to pod przymusem, to zgrzytało niemiłosiernie i buntowało się przeciw toczeniu. Musiał więc nauczyć się tej sztuki tworzenia z metalu okrągłych przedmiotów. Zmuszał nas do tysięcznych kąpieli, zdzierających kolejne warstwy metalowej skóry. Dosypywał proszków ściernych, przepuszczał przez piekło indukcyjnych pieców, by zahartować nas na wszystkie dole i niedole. I bez przerwy sprawdzał, kontrolował, dowiadywał się, czy twór jego rąk jest już bliski temu idealnemu. To, co wydawało mu się odległe od ideału, choćby o tysięczną część milimetra, brutalnie odrzucał. Tu, w tej hali, rodzi się każdego dnia 7 milionów ideałów, pod ścisłym nadzorem, w którym nie ma miejsca ani na pomyłkę człowieka, ani automatu. Potem trafiamy między dwa metalowe pierścienie, jeden większy, drugi mniejszy, ściśle dopasowane, i zaczynamy się kręcić. Bez nas stanęłyby wielkie fabryki i maleńkie zegarki. Świat zatrzymałby się w bezruchu. Koła cywilizacji ugrzęzłyby w miejscu. Tak byłoby bez nas. Ale świat jednak się kręci.